Ze Szczecina z kolejną swoją statuetką. Statuetkę w tej kategorii wręczą aktorka i tancerka Agnieszka Kaczorowska i facet z Radia Eska Michał Sobkowski.
Zobacz, zobacz, muzykę, muzykę. 2016 Eska Music Awards.
Eska Music Awards, najlepsza artystka. Boże, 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 Bożenko, jestem taki podekscytowany, naprawdę.
Michał, ja wiem, że dopiero dzisiaj się poznaliśmy, ale mogłeś zapamiętać moje imię Agnieszka.
No, żartowałem, Aga, no przecież, no.
Drodzy Państwo, najlepsza artystka. Jaka to artystka? Powinna bardzo pięknie śpiewać, dobrze wyglądać, świetnie prezentować się na scenie, mieć super kontakt z publicznością. Co jeszcze?
No i powinno mieć hit na czasie, prawda? Sprawdźmy, kto jest nominowany.
2016 Eska Awards. Najlepsza artystka. Cleo. Margaret. Sylwia Grzeszczak.
To co? Sprawdzamy? Rączki umyte?
Zawsze umyte. Nagrodę Eska Music Awards w kategorii Najlepsza artystka zdobywa
Sylwia Grzeszczak!
Dobry wieczór wszystkim. Moi drodzy, muszę wam coś powiedzieć. Kiedy urodziła się moja córa, pomyślałam sobie, że może nie będę miała takiej miłości już do muzyki, ale wiem jedno, że ta mała istota spowodowała, że inspiruje mnie do jeszcze większego tworzenia i do tego, że jeszcze bardziej chce mi się tutaj śpiewać dla was i po prostu żyć. I przeżywać tak piękne chwile jak te. Bardzo wam dziękuję za przeogromne wsparcie, za to, że jesteście i naprawdę to dla mnie ogromnie wzruszająca chwila. Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Dziękujemy pięknie. Sylwia Grzeszczak!
Dzięki piękne, to już ósma.